Możemy stwierdzić śmiało, że mamy bardzo dobry potencjał, że Szczecin może się rozwijać, że to, co zostało stworzone, dobrze rokuje na przyszłość. Ta myśl urbanistyczna, architektoniczna stwarza nowe szanse dla, dla naszego miasta.
Jak, jakim jest pływająca architektura. Szczecin ma taką okazję, żeby taka architektura mogła tu zaistnieć. No, ma tu duże akweny, między innymi jezioro Dąbie, tam gdzie jest mój dyplom ulokowany. Co tu jeszcze można powiedzieć? No, jakby powstała idea Szczecin Floating Garden dwa tysiące pięćdziesiąt, ale tak naprawdę no, nie powstała żadna architektoniczna wizja, e, wizja tej, tej idei i po prostu z tym chciałem się zmierzyć w swoim dyplomie.
Moja praca jest zatytułowana Centrum Sztuk Audiowizualnych w Szczecinie. Zlokalizowane jest w, w bezpośrednim sąsiedztwie Muzeum Techniki i Komunikacji w Szczecinie, na działce do niedawna zajmowanej przez Miejsce Sztuki Oficyna.
I stwierdziłem, że w związku z bliskością tam akademików i też różnych obiektów edukacyjnych będzie najlepszym rozwiązaniem postawić tą właśnie szkołę. I to jest szkoła sztuk wizualnych. Bo czegoś takiego typowo właśnie wizualnego w Szczecinie nie ma. To jest właśnie mój projekt.
A co myślisz o architekturze Szczecina? Podoba ci się?
No, Szczecin bardzo specyficzną architekturę. Wydaje mi się, że brak jest tutaj trochę planu zagospodarowania przestrzennego całego miasta, jakiegoś spójnego pomysłu na to wszystko i dlatego powstaje dużo nietrafionych inwestycji, takich jak jakieś bloki w centrum miasta. No jest dużo zaniedbanych kamienic w centrum miasta, też to jest problem.
To jest po prostu, mówi nam o tym, na ile intelekt, prawda, studentów Wydziałów Urbanistyki i Architektury, jak architektury krajobrazu rośnie.